No, usadów się gdzieś.
O, witajcie, ja jestem Zenek, a to jest Hearthstone Heroes of Warcraft. Dzisiaj pogram sobie kilka meczyków. Czym by sobie tu pograć? Chyba Łotrem. Właśnie Łotra muszę troszkę wylewelować. Na którym poziomie ja mam tego Łotra, goddammit? Gdzie to się, kurczę, sprawdzało te talie? Morda jeża. Gdzie jest ten poziom Łotra? Drugi poziom Łotra, o właśnie. No dobra, trzeba wylewelować trochę Łotra. A, zaraz. Ewentualnie jeszcze pokażę deck, którym gram. No, mam czterysta hajsu, nawet nie zauważyłem, że aż tyle mam złota. Jezus Maria, to, to złoto to jest lekki dramat tutaj. Dobra, jak to wygląda? E, a więc tak o, dwa razy cios w plecy zadający dwa punkty obrażeń niezranionemu stronnikowi, dwa razy zabójcza trucizna, e, bufująca broń naszego łotra, dwa razy ogłuszenie, cofasz wrogiego stronnika na rękę przeciwnika, dwa razy bagienny raptor, dwa razy dowódca rajdu dopalający jednostki, dwa razy grizzly, misiek z prowokacją, dwa razy gnomka wynalazca dobiera karty, znowu tarczowy z prowokacją. Eee, co jeszcze? Dwa razy żółwior, nawet niezły koksiur za cztery, sporo życia, średni atak. Eee, co tam jeszcze? Dwa razy ostrze skrytobójcy, czyli broń bohatera, trzy ataku, cztery razy można tego użyć. Eee, skrytobójstwo, zniszcz wrogiego stronnika dwa razy. Ostrze nocy zadaje trzy punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi za pięć punktów many. Kosztuje wystawienie tego, tego stwora pięć punktów many. Co jeszcze? Ryzykancka rakieta, szarża pięć dwa staty, więc spory atak, ale mało punktów zdrowia. Dwa razy władca areny i dwa razy czempion Wichrogrodu. To jest taki trochę, trochę rush, bo w sumie rush, rush nastawiony na ten, na, na wykończenie szybkie przeciwnika. Znaczy na szybkie dobicie bohatera. Dlatego mam tego gościa z ataki, który zadaje trzy punkty obrażeń, e, obrażeń temu e, bohaterowi przeciwnika i mam tą ryzykancką e, rakietę, która ma pięć punktów ataku i którą też będę używał głównie raczej do atakowania bohatera, e, po to, żeby wbić jakiś szybki damage. No i oprócz tego jeszcze te bronie, które można dopalić i też ewentualnie nimi zaatakować bohatera, więc taki troszkę rush raczej nastawiony na bezpośrednie atakowanie od razu bohatera, a blokowanie jakimiś stworami z... a blokowanie swojego bohatera, czy też bronienie go stworami z prowokacją. Nie wiem jak się... To, znaczy w sumie nie wiem jak się będzie to już dokładnie sprawdzało, bo zagrałem chyba tylko dwie gierki tym deckiem. To jest tylko taki deck, który wymyśliłem go sobie tak na poczekaniu. Wydawało mi się, że może być ciekawe. Zagrałem dwie gry, chyba jedną wygrałem, drugą przegrałem, więc zobaczymy jak ten niby rush będzie się sprawdzał.
Będę walczyć z honorem.
Zachowaj czujność.
Dobra. No, ciekawe rozdanie. Sama drożyzna. To mogę sobie zostawić, bo się może przydać.
Coś tańszego? No, liczyłem na Raptora, niestety nie ma Raptora. No nic, będzie Raptor? Nie ma Raptora, jest za to drugi cios w plecy. <laughs> Wypas. Dwie karty za zero na dzień dobry. No świetnie. Meine Turen. Dobra, odpalmy sobie kurczę broni.
No to do roboty.
Bombardujemy w takim razie. Nie ma co się zastanawiać. Co dostałem? No dostałem właśnie tą ryzykancką rakietę. Gnomka wynalazca. Jesus Christ. Co on chce tam zagrać?
Nie zadzieraj z kłoryjem.
Poryja zagrał, no proszę. Hmm. A ja dalej nie mam nic za trzy nawet, fantastycznie. Nawet nie mam żadnego kurczę miśka z prowokacją. Co bym go mógł zagrać? Mogę zagrać dwa T. Niestety tego nie zabiję, chociaż mogę go dobić w sumie bohaterem. Pytanie, czy chcę dwie karty od razu wywalić, żeby ich kurczę dobić?
Tyle możliwości.
No, tyle możliwości, że po prostu mała bania. Jak to zrobić? Mam za cztery tą gnomkę wynalazcę. Jeżeli nic nie dostanę innego za cztery, to trzeba będzie ją zagrać. No nie wiem, pytanie, czy się opłaca tracić od razu te karty, dwie, żeby wymordować to wszystko? No nic, zrobimy tak jak jest. To, to plus tego ziomka skontruję bohaterką.
No to do roboty.
Odpalimy sobie broń i następna tura. Co ten koleś teraz zagra? Przydałby się jakiś kurczę Dust Dingo z prowokacją, żeby to troszkę uspokoić. Zależy, co on teraz zagra. Jakieś murloki walnie? Czy coś, coś dro-, jakąś drożyznę za trzy?
Hmm.
<laughs> Nie, przyzywa tego typka. No to genialnie.
Czekam na rozkaz.
Szczerze mówiąc, to było genialne z jego strony. Jest Raptor. Hmm. Dobra, to miodzio. Niech będzie Raptor. Będzie broń.
No to do roboty.
Tego ziomka wykończymy.
Gotowe.
Hmm, czy ta broń została, dostała więcej, czy nie? Czy to się sumuje jak ja ten? Bo nie zauważyłem, goddammit. Czy to się sumuje, czy to zawsze jest dwa tylko i nic więcej? Nawet jak tego użyję dwa razy. Goddammit.
To z Dingo!
No, Dust Dingo, wypas. Hmm. Pytanie. Mogę Dust Dingo wywalić tym w kosmos? No dobra. Niech to będzie. Podziękujemy Dust Dingo. Jest taka łap na klatę to.
No to do roboty.
Łap to. I następna tura.
Nie wiem, czy się opłacało tego Dust Dingo tam wywalać, ale w sumie, w sumie mam jest jeszcze te ostrze skrytobójcy, które ma trzy ataku. No może nie jest to tak dobre jak tam poprzednia karta, która by po prostu zabija stronnika i tyle. Misiek za trzy, no to dobrze. Zagram sobie to.
Czekam na rozkaz.
Zagram sobie to i co ja tu mogę zagrać? Mogę zagrać to, ale to się mija z celem. Zupełnie. Broń, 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 broń. Tą broń sobie zagramy. Na miśka.
No to do roboty.
Pacniemy miśka w dekiel. Tego ziomka tym. I następna tura. Pytanie, czy on tego raptora w jakiś sposób będzie w stanie teraz załatwić, czy nie. Wbiję mu oko za karę. Dobra.
Hmm.
Hmm, no. Tyle możliwości, aż normalnie rozpalę sobie ognisko. Uwaga. Coś knuje. No tak coś czułem, że to będzie ten młot gniewu. I co, przyzwie kolejnego typka? Tak, kolejny ziomuś.
Czekam na rozkaz.
Dobra. Mamy broń. trzy trzy. Tak, tym skontrolujemy bohatera. A zagramy co? Mogę zagrać. O, misiek z prowokacją będzie nie, nie najgorszy. O, elegancko. Misiek, ta ziomalka.
No to do roboty.
Tu pacniemy ziomka za trzy i następna tura. I co teraz, koleżko? Kolejny jakiś młotek? Jak to się tam nazywało? Młotek gniewu. <laughs>
Sobie myślę.
Ile ten młotek zadaje? Trzy punkty. No to kurczę, miśka by skontrowało. O ile ma ten kurczę, może jakieś konsekracje czy coś w tym stylu.
Das Dingo!
Dust Dingo.
<laughs>
God damn it, jak to zrobić z tym Dust Dingo? Uuu, grubo, dwie prowokacje. Myślałem, że tylko jedną zagra, tam tak o, gnomką zaatakował tego, później dobił tym. I tyle. A tak może być problem. Zaraz, nie, no nie będzie problemu.
Hmm. Zagram tego koleżkę. Albo zagrać szarżę? Się mija z celem ta szarża, bo nie zabije drugiego ten.
Hmm.
Dobra, jak to zrobić? Tak misiek przeżyje, chociaż i tak zginie w następnej turze, bo ci go załatwią pewnie.
No to do roboty.
Eee, dobra. Zaraz, może inaczej. Jak zagram tego koleżkę, to oni będą mieli plus jeden do wszystkiego.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
Hmm, no tego nie zbufuję w żaden sposób, żeby miał pięć punktów ataku. Troszkę kiepawo. Jak to zrobić? Jak to zrobić?
Tyle możliwe. Zaraz dokonać wyboru.
Hmm, dobra, tak. Temu pacniemy tu, temu pacniemy tu, temu tu.
No to do roboty.
Gotowe.
No i nic, następna tura. Nic chyba cwańszego tutaj nie szło wymyślić. W żaden sposób. Można było tylko zmienić chyba tę kolejność ataku, albo misiek mógł atakować tego, to na tego, a później ja bym dobijał, to było bez, w sumie bez różnicy. Ten miał trzy ataku i misiek też miał trzy ataku, więc no super, co to jest? Konsekracja? Co to było? Konsekracja, wypas. Na szczęście mam nadzieję, że ten koleś przeżyje. To można by odpalić szarżę w sumie za sześć, chociaż to troszkę ryzykowne może być. Zależy, co on zagra. O, nieźle. Bufuje swojego typa. pięć pięć, no grubo. No to nie przeżył niestety. Eee, dziewięć. Co to robić? Jak żyć po prostu?
No to do roboty.
Nic. Temu pacniemy. Tak, to, and to.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
I następna tura. Hmm. Dobrze by było, gdyby Dinka, din, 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 dinozaur przeżył. Bagienny Dinko, czy jakkolwiek on się tam zwie. Bagienny raptor. A i w następnej turze co? Można zagrać to i to.
Tak sobie myślę.
To by było niezłe. No raptor nie przeżyje niestety. E, szkoda. Dobra, to za dziewięć albo to, albo to, albo broń i to.
Musimy oczyścić słoneczną.
Zależy jak leży. Po prostu. Tego wziął, zbufował.
Trzy do ataku. No nieźle. Dobra, przeżyło to. Nie jest najgorzej. Co teraz? Teraz mogę zagrać to plus to, to jest pięć ataku na tej broni. U, to nieźle. To nieźle. A, to jest ile? sześć.
Hmm.
No dobra, zagrajmy to, jak to grać. Z sześć to jest dziewięć. Czy może grać tego ziomka i tego typa z szarżą? To jest tyle, to jest sześć, dziewięć. Nie, to się nie opłaca. Zagram to, zagram to. Eee, no i dobra.
No to do roboty.
Tego trzeba pacnąć w głowę. Tego zagramy. Ten ma siedem ataku. No i jest nie najgorzej.
Gotowe.
I w sumie to jest chyba G G. Gościu się nie wybroni, chyba że go jakoś wyleczę. Ja mogę zabić go z samym bohaterem praktycznie. Jeden atak, tak. Tu jest pięć ataku, tu jest pięć szarż. To jest G G, Boże, z szarżą i z tym to po zawodach. Musiałby zagrać coś z prowokacją, żeby się z tego wybronić.
Mm.
No, no. Hmm. Dwa punkty wszystkim wrogom. Hmm, ciekawe. Ten się przekręca niestety. No to było do przewidzenia raczej. Pytanie, czy ten przeżyje.
Nie zadzieraj z łoryjem.
Porej. Coś jeszcze? Jak nie ma prowokacji, to jestem w domu.
Musimy oczyścić słoneczną.
Nie ma prowokacji. No to G G. Jest szarża, jest broń za pięć, więc adios. Jeszcze ten ziomek. O Boże. Dobra, to tak.
No to do roboty.
Temu bomba. Szarżunia. Bomba. sześć. I adios. Yeah! No i pauz się przydał po prostu. To jest taki pauz. <laughs> Dobra. Coś dostanę ciekawego? Jakiś hajs dostałem. Karty jakieś? Nie, niestety. Dobra, jakie tam achievementy jeszcze muszę zrobić, że tak powiem? Gdzie to się sprawdzało tutaj? E, wygraj dwa razy magiem lub szamanem. A to sobie na później. Dobra, to jeszcze jeden pojedynek łotrem. Hmm. I deck jakoś się sprawdza. W teorii był, wydawał mi się ciekawy. W praktyce też jest nie najgorszy chyba. Hmm.
Kontra Jaina Proudmoore.
Czyli na Proudmoore, ok.
Prosisz się o lanie.
Zachowaj czujność.
cztery, cztery, pięć, siedem, grubo. Coś takiego. Żółwiora wywalić czy zostawić? No niech będzie. Może dojdzie coś taniego. No nie doszło <laughs> niestety. Sama drożyzna, dodatkowa karta. Dobra. Boże, znowu drożyzna. No nic, następna tura. Wywalę mu balony za to. Przełączę światło.
Kiedyś będę taka jak ty.
Hmm, fantastycznie. Hmm, dobra karta. trzy dwa za dwa. To w sumie taki kurczę... Taki raptor. Dobra, to łap bombkę za jeden i next turn.
No to do roboty.
No nie no, coś, coś za trzy by mi stykło. Najlepiej misiek z prowokacją. Chociaż wziąłby się przekręcił, ale przynajmniej to bym zgładził. No nie, no nie, ten ziomek, nie, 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 nie. Trzeba za cztery grać coś. Co ja mam za cztery? Żółwiory albo gnomkę. Chyba zagram żółwiora, bo ma więcej więcej punktów życia po prostu ma żółwior.
No to do roboty.
Eee, ta ma dwa punkty życia, dobra, to kontrujemy bohatera. Jest jako taki koksiur. Ile będę miał? Cztery surowce, to w sumie mogę albo kolejnego żółwiora zagrać, albo znowu, albo gnomkę. Polimorfia. Hmm, no tego się nie spodziewałem. No nic. Jeszcze tych typów Chryste przyzwie z tym. Z prowokacją, oh my god. No nic, to kolejny żółwior w takim razie. Innej opcji tu nie widzę. Żółwior czy nie żółwior? Nie, żółwior. Tak się zastanawiałem, czy tego nie zagrać, to by dodał owcy jeden punkt do ataku, ale co z tego, to się nie opłaca. Tam ma trzy punkty ataku, to by tego zarąbało, a to jest taki w sumie... Opłaca się go grać, jak się ma trochę tych stworów na polu bitwy, bo jak się ich nie ma, to, to się nie opłaca go w sumie grać, bo tak naprawdę gościu sam w sobie jest cienki jak dupa węża z dwoma punktami ataku.
Tak sobie myślę.
No jest następna tura.
Gotowe.
Owca będzie coś zamulać. Może jakiegoś koksa z niej zrobię albo coś w tym stylu. Chociaż szczerze mówiąc, tutaj nie ma czym bufować tych jednostek zbytnio w tym deku. Same bronie albo same jakieś koksiury bez jakichś specjalnych umiejętności. Co to daje? Zamrożyło mi wszystkich. Zamroź postać, jeżeli była zamrożona, zadaje cztery punkty obrażeń. Wypas.
Hmm. No nie widzę tego za różowo. Co ja tutaj dostałem ciekawego? Mogę zagrać broń. Albo to. No, czy to się opłaca grać? Co ja mogę zagrać? Broń albo tą ziomalkę, zadać trzy punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi, albo tą.
Tak sobie myślę.
Tak sobie myślę. No broni to się nie opłaca grać, bo bym musiał chyba atakować tych typów z prowokacją. To się w ogóle mija z celem. pięć, sześć, co ja będę miał za sześć, mógł zagrać tego gościa, albo ra- rakiety nie będę zagrywał, to na jakiś late game totalny, <laughs> żeby wykończyć przeciwnika.
Tak sobie myślę.
Dobra, niech będzie to.
Nawet się nie zorientuję, kto cię załatwi.
trzy damagu na klatę dla Jainy i następna tura.
Gotowe. Jestem gotów. Wcale nie!
Wcale nie. No onki donki, pytanie, czy co on zrobi? Czy będzie naparzał w ten? Bohaterkę, czy będzie nim atakował? Chyba bohaterkę będzie naparzał. No i dobrze. Żółwior żyje jeszcze. Co ja dostanę ciekawego? Jak to zrobić? Mogę tak. To ma trzy cztery, no szkoda. Hmm, czy tego typa uspokoić tym? W sumie niech będzie.
No to ja się zajmę.
Ta. To pacniemy, to pacniemy. No i nic, następna tura, zobaczę, co z tego wyjdzie.
Gotowe.
dziesięć punktów, jak on ma jakieś fireball albo jakieś pyroblasty, to nie będzie ciekawie, szczerze mówiąc. Kolejna polimorfia. W sumie na tego gościa co cztery cztery to się nawet opłacało, już nie ma, nie ma przynajmniej polimorfii żadnej. Więc nie jest najgorzej. Problem w tym, że tutaj wszystko zginęło. Nawet owca, Jezus Maria. Dobra, za siedem. Coś za dwa, ogłuszenie. Mogę coś wrócić mu na łapę. Pytanie, czy się opłaca wracać taką mizerną jednostkę? Eee, siedem. Co za siedem mogę zagrać? Mogę zagrać za pięć coś. Nie mam jednostki za pięć, szkoda.
Tak sobie myślę.
Za cztery mogę zagrać to. I za trzy coś jeszcze? Tego gościa to się mija z celem. Dowódcę rajdu. Bo zginie. Może po prostu broń.
Tak sobie myślę.
Broń, broń, broń i cofnąć mu na rękę tego stwora?
Hmm. Albo prowokację. Chyba pójdę w prowokację.
Wrota są otwarte.
Dobra, niech będzie.
Gotowe.
Zobaczymy. Czy on ma jakiegoś spela na ręce? No polimorfii nie ma na szczęście, bo dwie zużył.
Oczyścicie
Eee, no to mnie nie bawi. God damn it, na szczęście bohater wyłapał. Dobra, to mam pięć punktów życia, fantastycznie. To teraz tak. No to trzeba zabić nam z miejsca. Eee, dobra, co dalej? Co tutaj dalej działać? Trzy punkty życia, e, trzy surowce, Jezus Maria, zostały. Mićka z prowokacją i tyle.
Żegnaj.
Bomba temu ziomkowi i następna tura. No jak ma czary jakieś, to i tak przegrałem. Jak nie ma jakiegoś silnego czaru, to jeszcze jest szansa. Jako taka. Zagraj stwora, zagraj stwora. Wyciszenie. No szkoda. Zamroź każdą postać, co? Zranioną przez tego stronnika, no wypas. Dobra, to zginie. To też sobie zginie. Świetnie. Das Dingo. Jak to zrobić? Co ja tu mogę zagrać? Broń. To mogę tego zabić. Tym zabijemy tego na bank.
Żegnaj.
Niestety wzięło i go zamroziło. Eee, co dalej? Hm, cofać tego się na pewno nie opłaca. Eee, broń, broń, broń. To jest cztery mi zostaną. To gnomkę dobiorę, dobra. Niech będzie...
Tak sobie myślę.
Hmm, broń, czy może prowokację zagrać? Eee, myślę, że chyba zagram prowokację. Dobra, prowokacja i to.
Das Dingo!
Gotowe.
Dobra, next tour. No i ile ja mogę wbić damage w następnej turze? To będzie osiem, jedenaście. Z tym jest czternaście damage'u. cztery punkty wszystkim zadało obrażeń. No, zajebiście. Tu, tu jest dwa. Pełen wypas. Po prostu pełen wypas. Czy ja mam coś z prowokacją? Nie mam nic. Więc może być fail ogród. Hmm. Eee, za piątaka to. No nic, zagram broń w takim razie.
No to do roboty.
Tego gościa. <laughs> Wypas, po prostu wypas.
Dwa punkty życia, zajebiście. No bez prowokacji nic nie zrobię. Nie, zjebałem totalnie. Trzeba było szarżę zagrać i zabić tego typa.
Tak sobie myślę.
Szarżą. No to teraz go muszę cofnąć. Bujaj w takim razie.
No to do roboty.
Masz tutaj damage z tego. Zagram to.
Co powiesz na to?
I następna tura.
Gotowe.
Zobaczymy, co tu się stanie. Tym mi zada jeden damage. Sekret. Co on takiego ma? Co? Eee, jeśli pod koniec twojej tury kontrolujesz sekret, otrzymujesz dwa plus dwa. No to wypas. Co ja mogę zrobić w takim razie? Nie ma prowokacji, więc i tak jest kaszana. To jest G G tym bardziej. Teraz już G G na bank. Mogę tak, tego zabić szarżą, tą rakietą, ryzykancką rakietą. Hmm, za cztery mogę zagrać gnomkę, no ale bez prowokacji nic to nie zrobię.
Tyle możliwości.
To jest G G w tym momencie. Co mogę zagrać? Tym go zakatrupić. Eee, co dalej?
Wal ile sił!
Tego gościa pacniemy też. Eee,
No to do roboty.
tego pacniemy tym. Sekret się uruchomił jakiś. osiem punktów pancerza. Co jeszcze?
Podaj mi klucz łukowy.
Dobra. Gnomka i let's go. No to dwie tury i zginąłem, więc tutaj nic nie zrobię. Zabije mi samymi, samymi pociskami, może mnie zabić.
Chwała Sindore!
Boska tarcza, pełen wypas. Hmm. Dobra, to zagramy czempiona.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
No to jest tak G G, no co ja tutaj zrobię? Nic.
Hej, poczekaj chwilę.
Tego mogę zabić.
No to do roboty.
Tym zaatakować. Eee, no i tyle, koniec. <laughs> Zabiję mnie pociskiem. Wypas pełen. Cztery punkty, bla bla bla, dobra. Nie ma co się nad tym spuszczać za przeproszeniem, tylko G G.
Poddaję.
A, god damn. Dostanę jakąś nagrodę? Jest, co to jest? Wachlarz ostrza. Zada jeden punkt obrażeń wszystkim wrogim stronnikom, dobierz kartę. No, ciekawe. Okej, tobie. Ja sobie jeszcze zobaczę tą kartę. Ten wachlarz ostrzy, gdzie by to wrzucić? Trzy to kosztuje. Zatrzymam dowódcę rajdu i miśka.
W sumie to ogłuszenie jest trochę krapowate. To może zagram to. Chociaż to ogłuszenie no też się wydaje być dobre, chociaż jeszcze ani razu mi się nie sprawdziło, szczerze mówiąc. Dwa punkty to... Hmm. Może wywalić te cios w plecy, a dać to ogłuszenie. Raptor, wachlarz ostrzy, to, to, to. No nic, ja sobie ten deck jeszcze potestuję i zobaczymy, co z tego wyjdzie, goddammit. Czego tu brakuje? Tego. Dobra. Jest. Ok, dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach z Hearthstone'a. Na razie, cześć.